TechWish, czyli sklep z grami i kartami pamięci do Switcha. Czy warto kupić Nintendo Switch w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? Ostatni zalew tego typu filmów na YouTubie mieliśmy rok temu. Od tamtego czasu biblioteka Switcha wzbogaciła się między innymi o Mario Wonder, o Zelda Tears of the Kingdom, o Pikmin cztery, o Super Mario R P G. Dzięki filmowi Mario całe nowe pokolenie nauczyło się, że zawsze należy w pełni ufać starym, grubym dziadom z wąsem i wsiadać do ich ciężarówek, więc no tym bardziej nie warto. osiemdziesiąt cztery lata minęły od premiery hybrydowej konsoli Nintendo. Na psie, na chomicze to by było ponad trzy tysiące. I ja byłem tam te trzy tysiące chomiczych lat temu. Jestem ze Switchem od samego początku, od dnia premiery i myślę, że na podstawie moich niezwykle bogatych doświadczeń jestem Wam w stanie wiarygodnie odpowiedzieć na pytanie, w jakiej kondycji Switch jest dziś i czy wciąż jest godzien Waszego zainteresowania. Bo niby Switch jest stary, moc obliczeniowa już zupełnie śmieszna, a na horyzoncie widać następcę, ale przepraszam bardzo, sami to żądacie młodych, jurnych, potężnych, a sobą to co macie do zaoferowania? Co sobą reprezentujecie? Instynktownie by się wydawało, że najlepiej byłoby zrobić to, co po zatruciu, czyli poczekać na dwójkę, ale wiecie, no to, że będzie premiera Switcha dwa, to nie oznacza, że tego samego dnia przyjdą do Was smutni panowie z Nintendo i rozbiją wasze Switcha jeden młotkiem. I skoro w ogóle teraz rozważacie zapoznanie się z tym, co wam oferuje uniwersum Mario, Zeldy, Zielonego Mario, a nie zrobiliście tego do tej pory, to chyba i tak niespecjalnie gonicie za nowinkami technicznymi, więc to jednak nie jest taka oczywista sprawa. Jeszcze tylko powiem, że sponsorem filmu jest SanDisk, czyli producent najpiękniejszych kart pamięci świata, które aż szkoda chować do Switcha, ale więcej będzie o nich później, a sponsorem kanału TechWish, w którym takie karty są, podobnie zresztą jak gry na Switcha w bardzo dobrych cenach. Ja bym w tym filmie chciał wyjść trochę poza standardową argumentację, swoją drogą rozsądną, która pojawia się w każdym tego typu artykule i każdym filmie, a to dlatego, że o Nintendo wiem wszystko. Przepraszam, którędy do toalety? Proszę pana, ja tu jestem tak samo pierwszy raz, ale ósme piętro, w lewo, w prawo i później drugie drzwi po lewej. Pan tylko nie sra do tej zielonej rury na korytarzu, bo to jest częsty błąd początkujących. Ale najpierw jednak wypadałoby odhaczyć jakoś te podstawy, więc tak, owszem, Switch jest już stary, a jedyną konsolą Nintendo, która dłużej była ich flagowcem, jest klasyczny Game Boy z osiemdziesiątego dziewiątego roku. Niestety, jak na złość, Switch wciąż sprzedaje się fantastycznie i Japończycy nie mają żadnych powodów, żeby na stałe obniżać ceny, więc myślę, że tak permanentnie to one spadną dopiero po premierze następcy, czyli jakoś tam w ciągu najbliższego roku. A skoro wytrzymaliście bez Switcha w waszym życiu przez siedem lat, no to może jeszcze jakoś troszkę przecierpicie i wtedy kupicie sobie Switcha znacznie taniej. Albo w ogóle weźmiecie wtedy następcę, gdyż po pierwsze to prawie na pewno on zaoferuje kompatybilność wsteczną, bo w Nintendo zawsze ją dawali jak tylko mogli, czyli diametralnie nie zmieniali nośnika z generacji na generację, więc Switch dwa odpali gry ze Switcha jeden, być może nawet w jakiejś lepszej jakości, jak będą miały łatki odpowiednie.
A po drugie, myślę, że ten następca nie będzie jakoś dużo droższy od Switcha O L E D. Dla Japończyków niskie, może nie w stosunku do możliwości, ale tak na tle konkurencji, niskie ceny były zawsze ogromnie ważne. Game Boy, G B A, D S, Nintendo sześćdziesiąt cztery, GameCube, Wii, Wii U i Switch kosztowały na start mniej niż konsole rywali w tej samej generacji. Więc wiadomo, na skromne tysiąc pięćset złotych nie liczę, ale z trzema tysiącami też raczej nie wyskoczą. Zakup Switcha w tej chwili na pewno nie jest więc jakimś wspaniałym interesem. Ale to co macie przez kolejny rok nie grać, jak teraz jesteście napaleni, albo jak was dzieci proszą na komunię, albo jak sobie chcecie kupić za hajs dzieci z komunii? Granie nie jest pasją, w której zawsze się należy kierować zdrowym rozsądkiem, a nawet zwykle nie należy, no bo tak to byście w ogóle nie grali. Nie będę was przekonywał na siłę, ale myślę, że czy kupicie sobie Switcha teraz, czy Switcha pierwszego za rok, czy Switcha dwójkę za rok, to i tak będziecie zadowoleni. Macie mnóstwo wspaniałych gier do nadrobienia i właśnie na tym chciałem się skupić. Wytłumaczyć wam, dlaczego Nintendo naj... Spokojnie, Michał, niepotrzebnie odstawiałeś leki. Chciałem wam wytłumaczyć, dlaczego Switch to jest wyjątkowa konsola i nawet jeżeli w całym życiu nie mieliście nic wspólnego z Nintendo, ewentualnie graliście tylko w Mario na Pegasusie i wciąż żyjecie w ciągłym strachu przed tym, że wpadną do was ich prawnicy. Ja przezornie zmieniam miejsce zamieszkania co dwa miesiące. Jeżeli nie znacie świata Nintendo, to warto go poznać właśnie teraz i właśnie na Switchu, bo Switch to jest najlepsza konsola w historii Nintendo i fenomen, który na taką skalę już pewnie nigdy nie wystąpi. Nie dlatego, że po Switchu w tym dwa tysiące dwudziestym piątym nagle zrobią kiepską konsolę, chociaż to byłoby bardzo w ich stylu, ale z uwagi na fakt, że w Switchu po prostu jakoś zagrało wszystko. Pomysł, marketing, sprzęt, gry, układ planet, no wszystko. Switch się pojawił we właściwym miejscu, we właściwym czasie i nawet problemy Nintendo ówczesne zadziałały ostatecznie na jego korzyść. Przed Switchem ich stacjonarką było, spoczywaj w pokoju, Wii U, a w handheldach mieli trzy D S a, który sprzedał się nieźle, ale i tak dwukrotnie gorzej niż poprzednik, no bo rozpowszechniły się smartfony. Przez smartfony rynek na typowe, przenośne małe gierki na konsolach zmalał, ale za to rosły koszty i czas potrzebny na produkcję tych gier, więc co sobie wymyślili? Że now kiss, małżeństwo z rozsądku, że w takim razie to oni sobie połączą dwa swoje działy odpowiedzialne za wsparcie konsol przenośnych i stacjonarnych w jeden i że swoje dwie konsole też połączą w jedną. I dzięki temu Switch jak żaden inny sprzęt w historii pozwala się zaznajomić z magią Nintendo, bo to jest urządzenie ponad podziałami. Kiedyś na przykład główne gry z serii Pokémon wychodziły tylko na handheldy, gry w obrębie jednej serii były często rozbite na dwie konsole, czyli Mario Kart siedem był na trzy D S a, ale Mario Kart osiem, reprezentant tej samej generacji, już na Wii U. Jeden Mario z widokiem z boku był na trzy D S a, ale drugi już był na Wii U. Jak chciałeś dużą stacjonarną Zeldę, to musiałeś kupić stacjonarkę, ale jak chciałeś fajne remastery starszych Zeld i świetny, mniejszy tytuł z widokiem z góry, no to trzeba było sięgnąć po handhelda. A teraz te wszystkie gry, wszystkie serie, wszystkie nawet style w obrębie jednej serii zamykają się w Switchu.
Zelda Link's Awakening normalnie ukazałaby się na konsolę przenośną, a Tears of the Kingdom na stacjonarkę, Pokémony na przenośną, a Mario Odyssey na stacjonarkę, z tym, że Switch to jest jeden, by wszystkimi rządzić, więc ma wszystko. Do tego znakomicie wypada emulacja starszych konsol, masa tytułów jest dostępnych w ramach abonamentu Nintendo Online. Ja zwykle nie jestem fanem abonamentów, ale tutaj to jest super, bo to Nintendo. Super, bo łatwiej jest sobie jakieś gry posprawdzać, czy wam pasują, pograć po pół godziny w kilka i mieć dostęp do obszernej biblioteki ciągle, a nie dwa miesiące wybierać i kupić jedną grę, która ostatecznie i tak wam nie przypasuje, bo jest archaiczna. A że Switch jest i handheldem, i stacjonarką, jednym i drugim średnim, ale zawsze, to tak samo naturalnie wypadają na nim i produkcje z Nintendo sześćdziesiąt cztery i z Game Boya. Dalej, jako że Wii U każdy miał w dupie i ludzie w większości nawet nie wiedzieli o istnieniu takiej konsoli, nie wiedzieli właśnie, że coś im tam w tyłku zalega, to tym bardziej Nintendo było łatwo zapewnić Switchowi płynny napływ rewelacyjnych gier, o których ludzie nie wiedzieli, że tak naprawdę to są stare. New dla niepoznaki Super Mario, Donkey Kong, Bayonetta dwa, Hyrule Warriors, Pokémon, Kapitan Toad, Mario trzy D World, Mario Kart osiem, Pikmin trzy, znakomite tytuły, gry też niczego sobie. Wspaniałe produkcje, których jedynym problemem na początku było to, że musiały mieszkać w tym, czyli Switch otrzymał wiele fantastycznych gier, które normalnie byłyby rozłożone na dwie konsole, plus mnóstwo remasterów, plus gier ze starszych konsol, plus, jako że jest konsolą hybrydową, to ma też najlepsze wsparcie grami od twórców zewnętrznych ze wszystkich konsol Nintendo od czasów Super Nintendo, czyli od trzydziestu pięciu lat. Gry zewnętrznych studiów na konsolach stacjonarnych Nintendo zawsze się sprzedawały słabiej, albo nie sprzedawały się w ogóle, bo w ogóle nie istniały, bo ci twórcy nie chcieli ich robić, bo sprzedawały się słabiej. Powody były różne, ale rezultat zawsze taki sam. Co za pech! Nintendo sześćdziesiąt cztery, cartridge zamiast płyt. GameCube, niska popularność wśród starszych graczy i i tak mniejsza pojemność nośnika niż u konkurencji. Wii, niewielka moc. Wii U, Wii U.
U U.
Ale Switch w końcu dał ludziom jakiś powód, żeby nawet mimo słabszej grafiki wybierali gry właśnie w wersji na Switcha. Na Wii U takim powodem miała być mapka pokazywana na drugim ekranie, na Wii to miało być sterowanie ruchowe, ale to było za mało. Za to zupełnie czym innym jest możliwość zabrania ze sobą dużych, potężnych gier wszędzie. Skyrim, Diablo trzy, Wiedźmin trzy, Tony Hawk, ostatnio nawet Dziedzictwo Hogwartu sprzedały się na Switchu wspaniale. Ostatnio to udziały w tym segmencie rynku zaczęły trochę podgryzać Steam Decki i inne Asusy, które swoją drogą pewnie by nie istniały, gdyby nie Switch, ale to wiecie, wyższe ceny, mniejszy marketing, mniejsza wygoda, krótszy czas działania. Generalnie to jest sprzęt dla bardziej zaawansowanych użytkowników, No a Nintendo jest dla prymitywów. Nie no, dla każdego. Switch jest dla każdego i łączy w sobie wszystkie absolutnie najlepsze cechy Nintendo, więc jeżeli przez całe życie się zastanawialiście, czy te gry Nintendo to są dla was i z czym się to Nintendo je, to jeżeli teraz spróbujecie i Switch was nie przekona, to myślę, że was nie przekona już nic innego nigdy. Sprawa stracona. Innowacyjne podejście jest już w samej formie konsoli. Dobre gry first party, no to już ustaliliśmy. Przystępność pewnie, nacisk na wspólną zabawę oczywiście, że tak, bo dwa kontrolery w formie Joy-Conów macie już w zestawie. Switch to jest ostoja kanapowego multiplayera i u mnie nie ma imprezy bez Mario Party czy Mario Kart. Choć ostatnio to nie ma już w ogóle, bo z jakiegoś powodu ludzie nie chcą przychodzić. Mam wielu znajomych, którzy nie przychodzą na imprezy, wielu znajomych, których dzieci Switch sprawnie wprowadza w świat gier, bo takich rodzinnych produkcji ma zdecydowanie najwięcej i wprowadza i wciąż jest moim zdaniem najlepszą opcją, nawet mimo tego, że Nintendo defekuje na nasz kraj i ich gry, czyli gry od samego Nintendo, nie są dostępne po polsku. Ale te od twórców zewnętrznych, czyli Lego, jakieś Fify czy inne Hogwarty, no to jasne, że tak. I w końcu Switch stał się ostoją grania fizycznego. Ja mam mnóstwo gier w formie cyfrowej, bardzo obszerną bibliotekę, bo lubię Switcha do indyków, gdyż ma wspaniały ekran, zapewnia długi czas na jednym ładowaniu, ta hybrydowość jest na plus. I gry na Switcha, wbrew obiegowej opinii, nie są też wcale jakieś super drogie, a przynajmniej nie wszystkie. Te od Nintendo są, ale one też później nie tanieją zwykle, więc można je sprzedać za dwadzieścia złotych mniej niż kupiliście po pięciu latach. W każdym razie cyfrowe Residenty, Saints Row, mnóstwo gier Lego, N B A, Raymana, Portal, Bioshocki, Metro i wiele innych pokupowałem w e-shopie za max dwadzieścia złotych za sztukę. Ale jeżeli chcę, to mam wybór i jak kupię sobie grę na kartridżu, to ona faktycznie się tam, z wyjątkiem paru twórców, którzy są najgorsi, faktycznie się tam znajduje i często nie ma nawet żadnego day one patcha, tylko jak za starych, dobrych, pięknych czasów wkładam kartridż, niczego nie instaluję do pamięci, tylko wkładam, włączam grę i gram. Takie proste, takie piękne. Podsumowując, ze Switchem można sobie pograć pod kołderką, można posiedzieć przed telewizorem, można poskakać przed telewizorem w jakimś Ring Ficie czy innym Nintendo Switch Sports. Można grać w indyki, gry ze starszych konsol, można bawić się online albo grać z kumplami na jednej kanapie, albo z dziećmi, co brzmi jak połączenie Game Boya, GameCube'a i Wii, czyli wszystkiego, co w tej firmie było najlepsze. Switch dwa na pewno poprawi kilka niedociągnięć pierwszej generacji, bo no, po pierwsze taka jest kolej rzeczy, a po drugie teraz Nintendo startowało do współpracy z Nvidią z zupełnie innej pozycji niż w tym dwa tysiące czternastym piętnastym roku. Wtedy na Nintendo i na Switcha nikt by nie stawiał, a teraz, teraz są cwaniakami i mogą dyktować warunki. Konsolka dostanie więc procesor przygotowany specjalnie dla niej, a nie odrzut od Nvidia, jak to było ostatnio.
Twórcy zewnętrzni jestem pewien, że dostarczą jeszcze więcej gier. Call of Duty będzie na sto procent, ale nie martwcie się, dobrych gier również. Na pewno poprawią kontrolery, bo w końcu muszą, ale też Switch dwa raczej znowu nie stworzy całej nowej kategorii urządzeń, nie doprowadzi do odrodzenia Nintendo, bo już to jego tatuś za niego odwalił. Nie tylko postawił na nogi firmę, ale doprowadził do rozkwitu prawie wszystkie jej marki. Mario Kart, Smash Brothers, Animal Crossing, Zelda, Pikmin, Mario trzy D, Mario Party, Luigi's Mansion, Metroid, Kirby, Fire Emblem, Xenoblade. Wiecie, co te serie mają ze sobą wspólnego?
Są dla dzieci, a ja nie będę w to grał, bo mam już czternaście lat. Mama, daj chipsy!
Istnieją od dawien dawna, są cenione od dawien dawna, ale najlepszą sprzedaż w historii osiągnęły właśnie na Switchu. I myślę, że coś takiego to się może już nie powtórzyć. I wiecie, dla mnie to jest iście wspaniałe, bo ja jako wieloletni fan pamiętam, jak jeszcze tak naprawdę niedawno całe to Nintendo to było jedno wielkie ściernisko. A teraz? Panie, San Francisco! Fajne hasło, sam wymyśliłem, mam nadzieję, że nikt mi go nigdy nie ukradnie. Zalety Switcha na pewno się przeniosą na Switcha dwójkę i strzelę, jak ktoś mi powie, że o, nie wiadomo, czy Switch dwa będzie na pewno hybrydą. No nie wiadomo też, czy po poniedziałku będzie wtorek, jeżeli świat się skończy, ale jeżeli świat się nie skończy, to raczej tak. Mówiłem, że całą firmę, strukturę przerobili pod Switcha, więc no teraz z tego raczej nie zrezygnują. Ale to obecny Switch na zawsze pozostanie tym sprzętem, który odnowił oblicze Ziemi. Tej ziemi. I myślę, że każdy, kogo choć przez chwilę w życiu kusiło, żeby sprawdzić, z czym się to Nintendo je, powinien spróbować, bo lepszej okazji nie będzie. Mm, Zeldę zjedz, Mortal Kombat zostaw. Tylko czy po debiucie Switcha dwa jedynka dostanie jeszcze dużo nowych gier? No takich dużych to raczej nie, ale jeżeli chodzi o gry Nintendo, to macie siedem lat bardzo owocnych do nadrobienia, a tak jak mówiłem, do gier triple A innych wydawców to i tak się konsol Nintendo nie kupuje. A jakbyście szukali sobie karty pamięci do Switcha, bo konsolka w zależności od wersji ma wbudowane zawrotne trzydzieści dwa albo nawet sześćdziesiąt cztery gigabajty, to polecam te oto piękne, różnokolorowe, licencjonowane karty SanDiska z motywami inspirowanymi najlepszymi seriami tej firmy. Pytacie, po co sobie kupować taką kartę z grzybkiem z Mario, jak i takiej nie widać i ona siedzi w konsoli i tylko wy będziecie wiedzieli, że macie akurat taką. Otóż założyłem dzisiaj majtki Mario Kart i, i tak też siedzę na tyłku i nikt ich nie widzi, bo wbrew pozorom mam na sobie spodnie i gdyby nie to wyznanie, to nikt by o nich nie wiedział, ale no mam je, bo się czuję w nich dobrze i są fajne i ja wiem, że je mam i tak samo jest z tą kartą. Te switchowe licencjonowane karty zapewniają oczywiście najwyższy możliwy na tej konsoli transfer danych, ale to nie jest jeszcze takie osiągnięcie. Ważniejsza jest dożywotnia gwarancja, bo stawiam, że jeżeli już się przyda, to właśnie jakoś najprędzej w dwa tysiące pięćdziesiątym piątym Ja mam w moim Switchu tę samą kartę SanDiska od dwa tysiące osiemnastego roku. Wcześniej miałem taką kartę w trzy D S-ie. Teraz kartą SanDiska nagrywam się na aparat, nagrywam się na dyktafon. Pół domu zawalone SanDiskami, najgorsze. Nie no, jako poważny twórca wideo, który jeśli straci dane albo coś mu zamuli, to straci dużo czasu i pieniędzy, wybieram SanDiska od samego początku, a jako poważny gracz, który rzuci padem jak coś mu zamuli albo straci dane, też wybieram SanDiska. I jeszcze się nie zawiodłem, wyjmuję ze Switcha moją kartę czterysta gigabajtów zaraz i wkładam ten piękny zeldowy terabajt i teraz już wszyscy wiedzą, że mam taki. Linki znajdziecie w opisie do TechWisha oczywiście. Dzięki, kliki bardzo mnie wesprą. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.